Jezus mówi: nie prosiłem Cię o to, abyś założył klasztor, ale o to, żebyś mnie adorował, żebyś mnie kochał, żebyś szukał mojego eucharystycznego oblicza i przybliżał się do mojego eucharystycznego serca. Prosiłem, abyś mi zaufał i abyś złożył jedynie we mnie całą Twoją nadzieję i wszystkie Twoje marzenia o szczęściu i pokoju. Szukaj mnie, ufaj mi, a wszystko inne będzie Ci przydane. Ja zbuduję klasztor kamień po kamieniu, ja sam ukształtuję ludzi, których do niego wybrałem. Ty musisz pozostać mały, pokorny i wierny. Beze mnie nic nie możesz uczynić, ale dla mnie wszystko jest możliwe. Bądź wierny mi samemu, nie zaś jakiemuś projektowi czy ideałowi. Jestem dla Ciebie wszystkim, żyj tylko dla mnie. Szukaj mnie, szukaj mojego oblicza.